Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. A ci się zabarwi na różowo dół. Już tak fajnie giknij teraz jeszcze porządnie, no.
Jeszcze?
Tak. Jeszcze. Dobra, wymieszaj bagietką. Jeszcze. To jeszcze nie takie aż za bardzo różowe to nie jest. Jeszcze daj. Zrobiły się placki?
Jo.
Okej. Pomachaj.
Już to pana kręcałem?
Tak, okej, okej, super. Na łaźnie, żeby się rozpuściły te placki teraz.